Dobry wieczór. Chciałam powiedzieć mniej więcej, jak doszło do powstania te, tego albumu. Piotr Chlebowicz wszędzie pojawia się z aparatem fotograficznym, o, w tej chwili też jest z aparatem. I gdy y, był w Wilnie, był uczestnikiem również obrony parlamentu, czyli siedział podczas oblężenia, siedział w tę tragiczną noc, kiedy spodziewali się, że desant wyląduje specnazu na dachu parlamentu, kiedy tam zrobiono zabezpieczenia, no takie jak potrafili, czyli jakieś dzidy, druty kolczaste, jakieś szkło. To Piotrek siedział na sali obrad parlamentu litewskiego i w tym czasie dzięki premierowi Olszewskiemu mieliśmy pokoik na, znaczy w Pałacyku Sobańskich przy ulicy Aleje Ujazdowskie trzynaście i mieliśmy cały, cały czas kontakt, czyli linia telefoniczna za zgodą polskiego parlamentu, darmowa, i trzymaliśmy przez ponad pięćdziesiąt godzin stałą łączność, tak żeby wiedzieć, w którym momencie parlament padnie. Jak Państwo wiedzą, to doszło do masakry pod wieżą telewizyjną, gdzie zginęło trzynaście osób, w tym jedna Polka. I też ciekawostką jest, że dziennikarka polskiego pochodzenia, tak samo jak jej mąż, Polak, Tadeusz Wiśniewski, to ta właśnie młoda wtedy dziennikarka wyskoczyła z okna z kasetą, gdzie była nagrana ta masakra i przez wzgórza, przez pobliski las przedostała się do parlamentu. Stał tam wóz transmisyjny już za linią barykad i program, czy te zdjęcia, tragiczne zdjęcia zostały wyemitowane. Złapała to telewizja łotewska i wtedy już zobaczył to cały świat. Album jest przygotowany w dwóch językach, w polskim i litewskim.
I największą zaletą tego albumu jest to, że nie ma tam bajkopisarstwa, jako że minęło dwadzieścia lat od tamtych wydarzeń, to bardzo często w tej chwili też w Polsce widzimy to, że niektórzy piszą wspomnienia i piszą historię Polski czy Litwy na nowo.
Stanęły przed oczami te wydarzenia. Styczeń był kulminacją. trzynastego stycznia po prostu armia sowiecka, chcąc zdobyć strategiczne punkty w Wilnie i na Litwie, po prostu siłą zajęła wieżę telewizyjną, Komitet Radia i Telewizji, Dom Prasy, sztaby samobrony litewskiej. No i oczywiście przy tych wydarzeniach zginęli ludzie. Nie tylko były ofiary śmiertelne, ale było dużo rannych, które te osoby były potem przewożone do szpitali. Pod wieżą telewizyjną na przykład większość ludzi zginęła poprzez zmiażdżenie gąsienicami czołgowymi. No to była straszna śmierć. Niektóre osoby jeszcze żyły przez jakąś chwilę, zanim po prostu w męczarniach nie umarły. Warto tu wspomnieć o takiej współpracy z, ze służbami litewskimi, nowo powstałymi wtedy, specjalnymi, dla których w Polsce szykowaliśmy tutaj sprzęt specjalistyczny, między innymi środki łączności, i zostało to w transportach przewożone z pomocą dyplomatów.
Promocje odbywały się zarówno w ambasadzie litewskiej w Polsce, jak i polskiej na Litwie. Odbyła, odbyła się ostatnia promocja również w gmachu Sejmu Litwy. I tam może taki wstęp do naszej dyskusji teraz. Dostałam pytanie od jednego z historyków. Jak to się stało, jak to w ogóle było możliwe, że najwięksi patrioci, najbardziej radykalni patrioci, szowiniści można nawet nazwać, yy, yy, Ludzie, którzy no, byli określani jako opozycja niekonstruktywna z dwóch stron, bo to się tam tak, też tak nazywało, byli w stanie bardzo silnie z sobą współpracować. Nie było między nimi żadnych problemów i w zasadzie to oni jakoś tak a, najbardziej ofiarni byli i, i no po prostu on, jemu jako historykowi nie za bardzo się to wszystko składało. I na to odpowiedziałam wtedy tak, że to w sumie jest najbardziej proste, ponieważ myśmy to jako Polacy robili dla dobra Polski, czyli nasza cała działalność na Litwie, przynajmniej moja, była walką o niepodległą Polskę. I tylko wtedy można mieć pewność do e, intencji e, obywateli innego państwa, e, że oni faktycznie działają na naszą korzyść, gdy oni walczą o niepodległość czy dobroć, czy dobro swojego państwa. Czyli walcząc o niepodległą Litwę, walczyłam o niepodległą Polskę. Zda- zdawałam sobie bowiem sprawę z tego, że no znowu się pojawiła taka chwila w historii, takie pięć minut, kiedy Polska może się wyrwać na niepodległość, ale nie tylko wyrwać, ale tę niepodległość utrzymać. Ale utrzyma ją wtedy, kiedy państwo moskiewskie będzie jak najsłabsze i im więcej państw wyrwie się na niepodległość, tym dla nas lepiej. A poza tym im dalej granica wschodnia na wschód, tym też lepiej.
Ta polityka wewnętrzna nie będzie miała żadnego znaczenia, jeżeli nie zmieni się sytuacja geopolityczna. Muszą być dwa czynniki spełnione. Sytuacja geopolityczna jest absolutnie tutaj w tym momencie decydująca. Jeżeli, tak jak jest obecnie, Europa, bo nie tylko Europa Środkowo-Wschodnia, ale w ogóle Europa, poza tam drobnymi wyjątkami jak Rumunia, została przez Amerykę zostawiona samej sobie, to my możemy być tutaj nie wiem jak zjednoczeni, to nie będzie miało żadnego znaczenia, bo jesteśmy za słabi po prostu. Drugi czynnik to jest czynnik wewnętrzny. Dopiero jak te dwa czynniki występują razem, to można cokolwiek mówić o polityce dążącej do niezależności. W tej chwili geopolityczna sytuacja jest katastrofalna. To nie chodzi o to, że tam Obama jest, bo przecież no, ktoś go wyciągnął, odpucował, opakował, poperfumował i wystawił ludowi, żeby głosował, tak? Przecież to nie jest tak, że Obama coś chce i natychmiast to staje się ciałem.
Te grupy, które go wysunęły, były w takiej polityce zainteresowane i dlatego ta polityka jest zrealizowana. Więc trzeba wyjść od analizy interesów Stanów Zjednoczonych, które teraz dostrzegają swoje główne strategiczne zainteresowania nie w Europie. Tutaj sprawa została pozostawiona Niemcom, tylko w Azji. I, i czy my możemy być użytecznym, no nie chcę powiedzieć partnerem, bo to byłoby nieproporcjonalne, prawda? Mrówka nie może być partnerem słonia, ale czy możemy być w jakiś sposób dla Stanów Zjednoczonych cenni czy pożyteczni w polityce w Azji? To jest jedyne kryterium, które rozstrzyga o naszej sytuacji geopolitycznej. Rumunia może być, więc w Rumunii są bazy i Rumunia jest przez Amerykę chroniona. W wyniku zmian, czyli rozmontowania komunizmu przez służby specjalne, stare sprzedajne elity pozostały i sprawują władzę i mają przywileje i co najważniejsze, gwaranta tych pozycji swoich bardzo słusznie i racjonalnie oczywiście z ich punktu widzenia upatrują w centrum rosyjskim. Więc problem polega główny na wymianie elit, na co no, na jak na razie się nie zanosi. Bo to nie jest tak, że społeczeństwo może z siebie mm, samoczynnie wyłonić nowe elity. Jeśli nie ma oparcia w instytucjach państwa, w instytucjach społeczeństwa. Elity są wzorotwórcze, więc to te elity promoskiewskie e, tworzą wzorzec postępowania e, dla młodzieży. No i potem mamy taką sytuację, że dla większości e, sprawy niezależności kraju są całkowicie obojętne. To znaczy, ja uważam, że w Polsce Platforma wygrała między innymi dlatego, że obiecywała, że będzie podlegała Rosji, że ludzie głosowali, ponieważ widzieli, że jeżeli Platforma będzie u władzy, to nie będzie się sprzeciwiała Rosji, każdy rozkaz Kremla zostanie wykonany, czyli będzie bezpiecznie. Nie będziemy ryzykowali żadnych retorsji ze wschodu wzmocnionych kampanią z zachodu. I niestety ta sytuacja w Polsce nie jest sytuacją izolowaną. To nie jest tak, że jak już mówiłem tutaj, Polska to partia rosyjska ma swoją główną bazę, a Litwa wywalczyła krwawą niepodległość, to społeczeństwa jest inna. No niestety, po pierwsze nie wywalczyła, tylko otrzymała, tak samo jak my, aczkolwiek po bardziej burzliwych wydarzeniach, które kosztowały życie niewinnych ludzi. To raz. Dwa, no, do wymiany elit jednak nie doszło i e, główne siły polityczne, e, oprócz e, konserwatystów jednak e, no, niewiele różnią się od naszych, a konserwatyści zbierają głosy właśnie grając kartą antypolską. No może nie tak jak przed wojną, ale jednak tak, no bo muszą wygrać wybory, prawda? No to robi się wszystko, żeby te wybory wygrać. Jakby w Polsce można było wygrać wybory kartą antylitewską, to by się grało kartą antylitewską, no. Tylko że to nikogo nie obchodzi, bo w Polsce w ogóle żadna polityka wschodnia większości obywateli nie interesuje. Większość obywateli chce mieć spokój i bezpieczeństwo, a to jest gwarantowane przez uznanie zwierzchnictwa rosyjskiego. I koniec. Przez dwadzieścia lat nie udało się stworzyć nowych elit, które nie wychodziłyby z tych elit, które nam tutaj Stalin zainstalował, tak? Na Parkach Bałtyckich zaczął instalować w czterdziestym roku, u nas na szczęście później, ale tu i tam instalował te sowieckie elity i one nie dosyć, że przetrwały, to niestety się rozmnażają oczywiście. Mam na myśli nie tylko rozmnażanie w sensie biologicznym, ale przede wszystkim politycznym, tak? Rozmnażają się, bo przynależność, przy, jakby to powiedzieć, no, dołączenie do nich gwarantuje awans społeczny, właściwie to nie tylko materialny, ale również większy prestiż, prawda? Także nie tylko, że to się nie udało w ciągu dwudziestu lat stworzyć nowych elit, ale tak naprawdę historia zatoczyła koło i jesteśmy w punkcie wyjścia, a nawet mam wrażenie, że jest o wiele gorzej niż w latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.